I siemanko, z tej strony Antoni. Z góry przepraszam że za wczoraj, że nie było w ogóle odcinków, ale niestety miałem sprawy prywatne. Ale teraz już jestem, więc możemy, więc nagrywam i zapraszam do oglądania. Zrobimy dzisiaj challenge bez Power Cubesów, dlatego hmm, kogo mam power level? O, u Colta. Dlatego zagramy Coltem. Gramy. No jeszcze przyciszę, bo za głośno. To możemy grać już. Ale zmisowałem. No wychodź, Shelly. No nie, Colt, który ma dziewięć, który ma, który ma trzy Power Cubes. Nie! Dobra, udało się. Że nie mogę podnieść tych Power Cubesów. O nie, podniosłem! Ale i tak zginąłem. Więc chyba mi to wybaczycie. No, wszedłem na zero. Gramy jeszcze raz. O nie, Spike! Dobra, lecimy. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Dlaczego? Dla, za co? No za, za co? Halo, tak nie można. Tak nie może być. Nie, nie, nie piję teraz. Teraz to co wygrywamy. Oczywiście picia, a nie. Co myślicie, że wódę się chleje? Nieprawda.
O nie. Mortis, weź stąd wyjdź. O, Mortis, gdybyś zginął, to powiedz, dobiję cię. <laughs> O nie, co to miało być? Ale. O nie. Hashtag nie polecam, gdy jesteś koło bóla. O. Weź. No nie. Weź dajcie. Dajcie się obić. O nie. Colt, który ma sześć per cubesów. Chociaż mnie tu nie, mnie tu nie ma. No. Co się stało? Dobra, zagramy jakąś inną postacią. Ginem.
Watch out, here I come.
Mam prawie skrzyneczkę. Jest Gene tu. Gramy. Nie, po co ja idę na środek? Gin. Dobra, pierwszy zabity. No nie! Jaki farciarz. No nie! To było nie fair! To nie miało się tak wydarzyć. Minus jeden. Będę mógł otworzyć skrzyneczkę. O nie, nie wiem po co atakuję tą skrzyneczkę. Dobra. O nie, ból. Nie, bo ja stracę tu wszystkie pucharki. Tak nie może być.
Dobra, otworzę, otwieram skrzynkę, będzie legenda. Nie ma legendy, nawet nie ma postaci. Zastanawiam się nad kupieniem do Colta, a kupieniem yy, kupieniem gemów, znaczy coinów, ale jeszcze nie mam jednego go, gema, więc napiszcie w komentarzach, jak woli, co byście wzięli na moim miejscu. Oczywiście przypnę serduszko. Tak, możecie, tak w ogóle możecie zostawić łapkę w górę i dać suba. Oczywiście miłe komentarze będę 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 serduszkował. Kim by tu zagrać? Dobra. No. Niestety mam niedużo widzów, dlatego gram na razie solo, ale teraz gram, gram duo z rosowym typem. O nie! Co ja żem zrobił? Po co? Myślę, żebym zwalił akcję. Trudno. Gramy jedną grę, niestety z, z Power Cubesami. Ile mamy Gina? Znaczy mam Gina. W teamie. To było słabe. No trudno. Dobra, pomogę ci, Gene. Ten Gene ma chyba jakieś straszne lagi. Dobra. No nie. Nie w takim momencie. No nie. No, poczekajcie, widzowie. Mam ważną sprawę. Zaraz. Dobra, widzowie. Nie wiem, co mam powiedzieć. Po prostu nic nie będę mówił, ale co? To, co przeczytałem, po prostu nie uwierzyłem, ale trudno. Zajęliśmy drugie miejsce z tym typkiem. Gram teraz solo, żeby nie zlamić. I miałem Power Cubes. To był fail wielki.
Nie. Ale żem zwalił ulta. O nie. A właśnie, możecie się dowiedzieć ciekawych rzeczy. Recycle. Fantastico. Zik. Co się w ogóle nazywał Zik? Czekajcie. Tak to się nagrywa. Nie, dlaczego te gemy? Dlaczego, jakie gemy? Power Cubes są dla niego. Dlaczego zrobiłem taki challenge? Czy ja to przegram? Nie mam szans z Bullem, który ma ile? No, dawaj Bula! Bula! Dobra, drugie miejsce. No właśnie, nie miałem szans. Drugie miejsce, co? Ból był... Ból, ból zrobił boom. No niestety, to jest niestety tyle, bo teraz odcinki będą trochę krótsze, bo niestety mam ważne sprawy. Takie jak na przykład nic nie robienie. Nie no, naprawdę mam ważne sprawy. Niestety nie, wam nie mogę powiedzieć, ale siemanko, może pewnie dzisiaj nie będzie już drugiego odcinka, dlatego zastąpię go Brawl Stars, ale dziękuję, do widzenia, widzimy się w następnym odcinku. Chciałbym w ogóle dograć, że nie będzie odcinków z Pokémon Go. Na razie, bo... No. Nie, dobra, jeśli nagrywa jeszcze, to... Po prostu nie będzie odcinków z Pokémon Go, bo nie mam czasu.
Dziękuję za oglądanie. No nie! Co się dzieje? Dobra, dziękuję za oglądanie. Pozdro. Dajcie suba i łapkę w górę.